Magdalena Ogórek w tych wyborach przepadła z kretesem. Na kogo 24 maja zagłosują osoby, które popierają SLD? Szef Legnickiego Sojuszu ma do prezydenta Bronisława Komorowskiego wiele zastrzeżeń.
Wygra kandydat ten, który będzie bardziej lewicowy. No takie są nasze przekonania i zobaczymy, co kandydaci przedstawią. Natomiast to, co nas bardzo niepokoi, to bardzo nas niepokoi postawa jednego, szczególnie jednego z kandydatów, który, jak to memy mówią dzisiaj w internecie, jak reporter dzwoni do jednego z kandydatów i pyta się, co z klimatem i pakietem klimatycznym, i on mówi, niech pan poczeka, zadzwonię do Kukiza. To bardzo martwi, że tak potrafią zmieniać zdanie kandydaci.
Lewicy chyba najbardziej nie spodobało się podniesienie wieku emerytalnego do 67 roku życia. Huzarski zagłosuje na kandydata bardziej lewicowego.
Ja myślę, że wszyscy wiedzą, który jest bardziej lewicowy. Na pewno bardziej lewicowy od prezydenta Komorowskiego będzie kandydat pan Duda. Natomiast co się wydarzy, mamy jeszcze 2 tygodnie i każdy może przekonać nas do swojego zdania.
Czyli w tej chwili na Dudę.
W tej chwili na Dudę, a co będzie za 2 tygodnie, zobaczymy.
Posłanka Sojuszu z kolei już taka pewna, na kogo odda swój głos, nie jest.
Jestem osobą niezależną, niezawisłą, co prawda nie jestem sędzią, ale adwokatem, ale mam swoje własne sumienie, więc na pewno podejmę decyzję z własnym sumieniem i nie będę komunikować całemu <laughs> światu, jaka ta decyzja będzie. Przyznam szczerze, że jeszcze się nad tym nie zastanawiałam. Mam jeszcze dużo czasu, to całe 2 tygodnie, prawie 2 tygodnie, więc spokojnie do tego podejdę.
Przed nami jeszcze debaty prezydenckie.
Mojego męża.